Jest to pierwsza publiczna prezentacja drugiej serii programu Spikit. Podzielę ją na kilka mniejszych części, aby materiał był lepiej przyswajalny. Seria druga wprowadza bardzo wiele nowości, które pozytywnie wpływają na kontakt zwykłego użytkownika z, z technologią rozpoznawania mowy. Spikit w wersji drugiej znajduje się aktualnie w fazie beta, ale niewiele dzieli tę wersję od ostatecznego wydania. Omówię tutaj najważniejsze aspekty nowej aplikacji, dzięki którym może ona z powodzeniem konkurować ze światowej sławy produktami z dziedziny rozpoznawania mowy, na przykład z produktami firmy Nuance. Spikit dwa posiada niezwykle prosty interfejs graficzny, który wymusza na użytkowniku właściwe postępowanie. W obecnej odsłonie program nie jest pod żadnym pozorem skomplikowany, jednocześnie nadal zostawia użytkownikowi ogromną swobodę konfigurowania aplikacji. Główne okno programu składa się z kilku wyraźnych elementów: dwóch pól tekstowych, dwóch etykiet i trzech, a w zasadzie czterech przycisków. Tło interfejsu jest celowo przyciemnione, aby zwracać uwagę użytkownika na elementy składowe G U I programu. Dzięki temu aplikacja nie zlewa się kolorystycznie z pozostałymi programami. Dowolne polecenia głosowe dodajemy do programu w następujący sposób. Wpisujemy interesujące nas słowa we wskazanym polu, na przykład cześć Spikit. Przypisujemy do tych słów pewną akcję. Może to być wbudowana w program akcja wznowienia pracy programu i klikamy w przycisk dodaj. To wszystko. Jeśli nie popełniliśmy błędu, to polecenie zostanie dodane do listy poleceń. Jeśli natomiast błąd popełnimy, to zostaniemy o tym fakcie poinformowani. Nowością w drugiej serii Spikit jest możliwość przypisania dowolnego polecenia głosowego do wybranej przez nas grupy. Grupą jest po prostu nazwa lub kilka słów. Grupą może być słowo Facebook, słowa obsługa poczty lub inne.
Dzięki temu w trakcie działania programu możemy włączyć pewne grupy poleceń, a inne wyłączyć. Możliwe jest przecież, aby te same słowa dotyczyły różnych akcji. Polecenie dodaj post może odnosić się do konta na Facebooku, ale także na zwykłym forum internetowym. Grupowanie to też zwykłe kategoryzowanie poleceń. Grupowanie rozwiązuje także inny ważny problem. Użytkownik może chcieć utworzyć bardzo obszerny zestaw komend, który zawierać będzie wiele blisko brzmiących wyrazów. Taki zestaw może zwiększyć ryzyko pomyłek. Odpowiednie zarządzanie włączaniem i wyłączaniem wykorzystywanych w danej chwili grup poleceń jest w takim przypadku najlepszym rozwiązaniem. Aby przypisać słowa polecenia głosowego do jakiejś wymyślonej przez nas grupy, wystarczy poprzedzić słowa polecenia nazwą grupy, może to być nazwa Facebook, i dwukropkiem. To wszystko, resztą zajmie się Spikit. Jeśli nazwa grupy jest dosyć złożona i nie chcemy wszystkiego wpisywać odręcznie dla następnych poleceń, możemy ją sobie później wyklikać. Baza poleceń i akcji wygląda równie prosto. Aby wyświetlić listę obsługiwanych poleceń, klikamy w ikonę obok pola tekstowego. Polecenia dodane do listy obsługiwanych komend mogą posłużyć do utworzenia następnych wersji komendy. Po co mielibyśmy wpisywać coś jeszcze raz? W tym celu klikamy w wybraną przez nas pozycję. Może to być pozycja dodaj post, a następnie w przycisk użyj. Używamy wyglądu starego polecenia do utworzenia nowego. Nie usuwamy jednak starej wersji, bo być może jest ona dla nas przydatna. Aby usunąć polecenie z bazy, klikamy na wybrane polecenie, a następnie w przycisk usuń. Podobnie w przypadku grup, choć nie mamy tutaj polecenia usuwającego grupę. Jeśli ta nie będzie zawierać żadnych poleceń, to po prostu zostanie usunięta.
W przypadku, gdy nie określimy grupy poleceń, każde następne polecenie zostanie dodane do domyślnej grupy, to jest do grupy Moje polecenia. Podgląd bazy poleceń zawiera także filtr, dzięki któremu możemy szybko wyszukać interesujące nas polecenia, znając jedynie ich początek oraz trzy inne ikony odpowiadające za wczytywanie bazy poleceń z pliku, zapisywanie bazy do pliku i synchronizację bazy programu Spikit z zestawem producenta. W tym ostatnim przypadku należy posiadać połączenie z siecią, ale też dzięki temu użytkownicy mogą pobrać z serwera Spikit zawsze aktualną listę podstawowych poleceń.